Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem specjalnym. Filmem, który w YouTube'owym świecie nosi nazwę Vlogmas i które kręci się i <laughs> umieszcza na YouTubie w takich dniach przedświątecznych. Czy jest to typowy vlogmas w moim wykonaniu? Nie wiem, nie mnie to oceniać. Zresztą jak wyszło, tak wyszło. Te wszystkie vlogmasy czy reading vlogi to jest trochę takie podpatrywanie ludzi, to trochę jak zaglądanie ludziom do mieszkań przez okno. Przyznam się, że w sumie sama lubię oglądać takie właśnie filmy na YouTubie i bardzo fajnie to wygląda, kiedy poza być może nieco przynudnawym gadaniu o książkach można jeszcze podejrzeć, co te osoby prywatnie robią. A jak to wyszło, zobaczcie sami. Życzę miłego oglądania.
Cześć, przychodzę do Was z małym update'em czytelniczym. Opowiem Wam bardzo pokrótce, co jest u mnie w tym momencie na tapecie. Na tapecie jest, a w zasadzie był, bo już skończyłam Wilkołaka Wojciecha Chmielarza. Jestem zachwycona Chmielarzem i do tego stopnia, że pożyczyłam już sobie, koleżanka mi pożyczyła Wyrwę i Wyrwę będę czytała. Wiem, że Wyrwa to jest osobna historia, można ją czytać bez kontynuacji. A dlaczego to mówię? Dlatego, że ja <laughs> w momencie, kiedy zaczęłam czytać Wilkołaka, to okazało się, że czytam trzecią część cyklu Gliwickiego. I w zasadzie nie zamierzałam przerywać czytania tej ostatniej części, bo już za bardzo weszłam w tę historię i dosyć daleko. Nie chciałam po prostu tego kończyć, ale powiem Wam, że wcale nie miałam wrażenia, odczucia, że coś mnie ominęło. Przeczytałam to jako zupełnie osobną historię i poszłam trochę za ciosem i nie mówię tutaj o Wyrwie, natomiast mówię tutaj o tym, że kupiłam sobie kolejny kryminał, do którego niejako przez pana Wojciecha Chmielarza zostałam zachęcona. A dlatego, że podczas spotkania autorskiego w Krośnieńskiej Bibliotece Wojciech Chmielarz wspomniał, że jedną z jego ulubionych autorek kryminałów jest właśnie Izabela Janiszewska, a Niewybaczalne to jest jej ostatnia książka, ostatnia, w sensie ostatnio napisana i ponoć bardzo, bardzo dobra. Więc skusiłam się, kupiłam sobie, no i mam. I już nie mogę się doczekać, kiedy zacznę ją czytać, ale na razie jest za mną Ile? 100 stron. Jest za mną 100 stron świątecznej kafejki. Książki w świątecznym klimacie, książki, którą no, obiecałam sobie, że przeczytam przed świętami. I to jest tytuł, który Wy wybraliście dla mnie. I dobrze. Nie narzekam. Dobrze mi się to czyta. Tutaj kobieta po stracie męża, po jego śmierci prowadzi w dalszym ciągu taką kafejkę w Sydney. I z tego, co już wiem, zamierza, znaczy nie, jeszcze nie zamierza, ale dostaje zaproszenie do Edynburga, do Szkocji. Ale w międzyczasie pomieszkuje u niej jej wnuczka, która ma, no, zaczyna wchodzić w taki nastoletni wiek, ma pewne problemy w szkole i z rodzicami. I przypuszczam, że one razem do tego Edynburga wyjadą. No i tam pewnie coś będzie ważnego miało miejsce. Tak, i to były książki, które czytam na dzień dzisiejszy. Nie wiem, co uda mi się przeczytać do następnego razu, kiedy tu będę do Was mówiła. No, ale to spokojnie, nie na wyścigi. Ale tak pięknie mi się, zobaczcie, prezentuje kolekcja książek, które przeczytałam, które czytam i które mam zamiar czytać. Aha, i jeszcze słucham w audiobooku Dom Stu Szeptów Mastertona, bo to jest książka... Ja chciałam wrócić do Mastertona, bo kiedyś Wam wspominałam, że sobie go no sporo, sporo czytałam. A że Dom Stu Szeptów jest najnowszą książką, to sobie do Mastertona przez to jego nową książkę właśnie powracam. Tam mamy motyw nawiedzonego domu. Tam do domu swojego dzieciństwa przyjeżdża trójka rodzeństwa, gdzie jedno ma pięcioletniego syna. No, oni oczywiście tam wszyscy spotykają, następuje odczytanie testamentu, podział majątku i nagle ten pięcioletni syn gdzieś znika. Nie ma go, przeszukują cały dom, okolice i tak dalej. Chłopaka nie ma. Ale tam coś zaczyna się dziwnego dziać w tym domu, jakieś tajemnicze głosy i tak dalej. No, także zobaczymy. I słucham tego w audiobooku na Legimi i jest bardzo fajny lektor. Czyta się, słucha się tego bardzo dobrze. Powiedzcie, czy Wy lubicie słuchać audiobooków? No ja wiem, że jeśli jest pewnie dobry lektor, to jak najbardziej.
Ale chyba się zacznę do tego przekonywać, bo słuchanie audiobooka daje Wam taką możliwość, daje czytelnikowi taką możliwość, że można jednocześnie słuchać książki i nie wiem, na przykład gotować, sprzątać czy cokolwiek innego robić. W każdym razie, czy wolicie czytać zwykłe książki papierowe, czy wolicie słuchać audiobooków? Napiszcie, jakie są w tym Wasze doświadczenia, spostrzeżenia, opinie i tak dalej. No dobra, to zapraszam do dalszego oglądania. Cześć, przychodzę do Was z kolejnym update'em czytelniczym, chociaż muszę od razu powiedzieć, że od ostatniego <laughs> mojego gadania o książkach tutaj w tym vlogmasie niewiele się zmieniło. W zasadzie, jeśli chodzi o świąteczną kafejkę, to jestem na 150 stronie, więc niewiele przeczytałam od ostatniego razu. Wiem już, że główna bohaterka jest zdecydowana i chce na święta pojechać do Edynburga, do Szkocji razem ze swoją wnuczką, ale w międzyczasie dowiaduje się czegoś o kobiecie, z którą korespondowała mailowo i która to ma również właśnie w Edynburgu kawiarnię bądź restaurację. No i co będzie dalej, zobaczymy. Myślę, że będą tu piękne opisy zimy w Szkocji. Tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że jeszcze przed świętami skończę. O, to nie jest gruba książka, zobaczcie, zostało mi naprawdę niewiele. Także polecam. Dlaczego? Tutaj bohaterką jest kobieta taka 50+, plus. Rysiek. Przepraszam, ale <clears throat> Ryszard bardzo mi przeszkadzał. Chciał wyłączyć tutaj lampę i w ogóle. Więc mówiłam o tym, że bohaterka świątecznej kafejki jest kobietą 50+, plus, kobietą po przejściach, której mąż nie żyje.
No i ona cały czas za nim tęskni i szuka jakiegoś pocieszenia, szuka sensu w życiu. Franek, nie Franek, Rysiek. Franek <laughs> leży w końcu tam przy kominku. Rysiek, nie mogę się jakoś tak skupić przez ciebie. Bądź grzeczny przez chwilę. No dobra. Natomiast druga książka, o której w zasadzie tylko Wam wspomniałam poprzednim razem, a którą już przeczytałam, to Wilkołak Wojciecha Chmielarza. Bardzo mi się ten kryminał podobał. W momencie, kiedy zaczęłam go czytać, dowiedziałam się, że jest to trzecia część cyklu Gliwickiego, ale pomimo to stwierdziłam, że skończę, bo historia mnie wciągnęła. Jest to <clears throat> zapewne finisz wielkiego śledztwa, wielkiego dochodzenia przez Dawida Wolskiego, detektywa, którego tutaj w Wilkołaku poznajemy w momencie, kiedy ma miejsce pogrzeb jego ojca. I on na tym pogrzebie zauważa pewną kobietę, która zaginęła kilka lat temu i której nikt do tej pory nie odnalazł. Ona została uznana za zmarłą. W wyniku pewnych wydarzeń Dawid Wolski i jego najlepszy przyjaciel postanawiają tę sprawę rozwiązać i doprowadzić do końca, aczkolwiek nie posługują się tradycyjnymi metodami śledczymi. Robią to wszystko trochę na własną rękę. Powiem tak, Wilkołak bardzo mi się spodobał i będę sięgała po inne książki Wojciecha Chmielarza na pewno, bo czyta się je rewelacyjnie. Zresztą mam już pożyczoną Wyrwę. Jeśli czytaliście Wyrwę, napiszcie, co sądzicie o tej książce. Ja słyszałam o niej dobrą opinię. To chyba wszystko, jeśli chodzi o podsumowania czytelnicze w tym vlogmasie. Vlogmas to naprawdę szumnie nazwany. To po prostu taki, nie wiem, zlepek różnych momentów, które gdzieś tam w ciągu tygodnia miały miejsce i które zdecydowałam, że Wam pokażę, bo może w jakiś sposób są interesujące. To zależy, co komu się podoba. To zapraszam jeszcze do oglądania tych kadrów, które być może jeszcze gdzieś tam zostały i będą tutaj pokazane, więc oglądajcie. No i na razie.
I to wszystko. I cały taki przedświąteczny vlogmas na kanale Magiel Książkowy miał miejsce po raz pierwszy. Czy Wam się podobało? Dajcie znać, czy chcecie może jeszcze jeden taki film, bo <laughs> w zasadzie do świąt jeszcze parę dni zostało, więc może uda mi się jeszcze coś takiego nakręcić i specjalnie tutaj dla Was przygotować. Także cóż, dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście, że subskrybujecie, że piszecie do mnie, zostawiacie komentarze. Na Instagramie jesteście również bardzo aktywni. Ja Was na mój Instagram oczywiście zapraszam, Magiel Książkowy. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!